Kurwa, gdzie jest ten papier toaletowy?
Ty, ale żadnych napadów epilepsji nie dostaniesz, ani nic z tych rzeczy.
Nie wyzywaj pan! Nie wyzywaj.
Jakieś padaczki czy coś? Nie, nie wyzywam, tylko pytam ogólnie, bo się martwię, wiesz.
Słuchaj, masz często wyłączyć na chwilę, te 10 minut.
Dobra, ale nie mogę, mamo! Tu się gra meczy!
Pozdrów mamę.
Słuchaj. Masz to trzymać prosto, rozumiesz?
Michał.
Prosto!
Ja pierdolę.
No zaraz do rękoczynów dojdzie.
Głowa do góry.
Do mycia.
Dobra.
Kurwa, co to za tuba jest? Jakiś odkurzacz, ty. Jezu.
Po prostu, o, wyciszył się chyba.
No, no to dobrze. To co mu jest, że on się tak musi inhalować?
Nie znam go prywatnie, nie wiem.
Ech, się najadłem, ja pierdzielę.
40 sekund, please wait.
User joined your channel.
Może się zjarał.
Możliwe, no taki, nie? Siedział taki zjarany. Cześć Kamil.
No cześć.
Ale to będzie ciekawy turniej, jak on będzie na TS-ie siedział, nie? Naprawdę.
O Boże, weź się skup przy tym.
Nie, no dokładnie o to chodzi, ale to wiesz, z jednej strony pomaga, z drugiej strony przeszkadza, nie? Banujemy szamana czy nie? Nie banujemy, nie?
Nie banuj szamana!
Jego zbanuję.
Michał, zbanujemy ciebie.
Warriora zbanuj.
Śmitos to Michał jest, masz rację.
Dobra, jeszcze 5 sekund. 3, 2, 1.
User joined your channel.
Wygrałem!
Już.
Już Michał, czy jeszcze nie?
Będziesz grzeczny?
<laughs> Michał.
To teraz mam inhalację, nie mogę gadać.
O co chodzi z tą inhalacją, ty? Dobra, w sumie nie wnikam. No i co? Please wait for your first match. I waituję.
Nie wnikaj, nie wnikaj.
Wiesz, Michał, jak ja się inhaluję, to ja to robię sam ogólnie, albo z kolegami, nie?
Może po boksa poszedł.
A nie tam, wiesz, mamę, tatę zapraszam. <laughs> Później też się śmieję po inhalacjach, tak więc spokojnie. <laughs> To jest nic strasznego.
A może nie ma kolegów, no.
O no, <laughs> weź z mamą. Ja pierdzielę. Dobra, nic nie. No i co teraz?
Koniec.
Wszyscy, którzy wytrwali Michała inhalację, dostają darmowy pakiet kart i <laughs> skin do maga Mediva.
Tak w ogóle to skąd ten pakiet jest? To jest jakiś oryginalny kod czy z Allegro?
Oryginalny chyba, no skoro organizują, wiesz.
Nie wyzywaj pan.
Bo później bany będą.
Nie no, oryginalny z Allegro, kurwa.
Ale przecież nie wyzywamy, Michał, tak se żartujemy.
No dobra, spoko, spoko.
Panowie, jak wyrwać, kurwa, battle taga mojego oponenta?
Musisz się ładnie uśmiechnąć.
<laughs> To ja wiesz, jak ja mam ładny uśmiech.
Ej, a co teraz robimy, bo ja nie wiem, nie ogarniam.
Wiksa, masz pierwszą rundę z Michałem. <laughs> Musisz się nainhalować i dopiero możecie grać.
No trzeźwo nie da rady.
Pierdol się.
Bo na trzeźwo to
Panowie, ja mam tutaj takie rzeczy do inhalacji, że nawet nie wiecie. <laughs>
się zgracie z Michałem.
Ty chyba nie słyszałeś, jak on się śmieje.
Chyba nie słyszałeś, jaki on ma sprzęt, człowieku. Taki <laughs> i odkurzacz włączył i się cieszy, inhaluje się,
User joined your channel.
Siema.
inhaluje.
Nie ma.
Siema.
<laughs> Nie śmiej się, bo to rozśmiesza bardziej.
Mnie już szczęka boli.
User joined your channel.
Uff.
Siema.
Elo.
<laughs> Widzisz? To jest twój przeciwnik, Wiksa.
Już respirator.
<laughs> Się z nim będziesz walczył.
Chyba inhalacja wchodzi.
<laughs> Chyba tak. Ktoś chyba dobrze poinhalował, co? <laughs> Do mycia. Co to <laughs> za co coś, Jezu. Boże, się przestraszyłem. To. Ha, ha, ha. <laughs>
Polecam dobre zioło.
Mama ci da zioło, jak się nie będziesz inhalował, zobaczysz. Dobra, panowie, przyznać się, kto Bazyliszkowi wybił szybę w oknie.
Coś się tak śmieje.
<laughs> Kamieniami, ale weź sobie wyobraź, tak stoi przed oknem i tak się śmieje. <laughs> Kamieniem rzuca.
Chłopaki, zaraz skończę inhalacja, to za was wrócę, okej?
Dobra.
Spoko.
Mogę przerywać, a nie będę wam pierdział pod nosem.
Dobra. Mam nadzieję, że wytłumaczysz nam wszystkim, na czym to polega.
Tak, tak, nie bój.
Weź się podziel, bo to mocny towar jakiś.
Jest gdzieś napisane, czy to jest Last Hero Standing, czy Conquest?
Conquest. A czym to się różni Conquest od Last Hero?
Conquest jest to, że jak...
Conquestem wygrywasz, a Last Hero Standing przegrywasz.
Że co?
No wygrywasz i przegrywasz, no jak w każdym turnieju, Jezus. <laughs> Wszystko tłumaczy.
Znaczy tak, ale nie, bo Conquest to jest coś takiego, że jak zagrasz bohaterem, musisz go zmienić, jeśli wygrasz, a Last Hero Standing to możesz grać ciągle tym samym bodajże.
Czyli Last Hero Standing, czyli możesz przegrać jedną talią cały turniej.
Nie, to jest tak, że wiesz...
Tak? Dobrze cię rozumiem. I dobrze ci to tłumaczę.
Nie, tak, ale to nie jest ten turniej, u nas teraz jest odwrotnie, wiesz?
Ale w Conquestie musisz po prostu tak jak wygra, jeżeli wygrasz jedną talią, to musisz zmienić na następną. No.
Tak, dokładnie.
Czyli jak wygrasz, to next, next, next.
Jeszcze chwila, a moglibyście mi powiedzieć, jakbym na przykład z kimś grał?
Wygrasz trzema i wygrywasz.
Ty nie będziesz z nikim grał, bo ty masz inhalację.
Czemu jesteś taki niedobry?
Co? Tak?
Nie wiem.
A no wiesz co, jak on ma słuchawki na uszach, no to wiesz, to nikt cię nie słyszy, Halibuś.
To co może się z tymi kartami nowego dodatku, co?
Ja teraz turniej gram.
No jak?
Ale ja jedną mam w deku,
Jestem ja tak.
Jak to jest standard, kurwa.
to...
No ale większość osób nie ma tych kart, nie?
No.
To ich problem.
No ja też nie mam wszystkich kart, kurwa, ale nie
Nie, patrz, tu się odzywa
No w sumie, jak dla mnie to
marudzę, no.
turniej jakiś tam gra, nie?
tak ok, tylko no jedna czy dwie karty w deku z tego mogą być chyba, czy nie?
No.
W ogóle nie może być. Ty w ogóle musisz grać jedną kartą na 30 w deku i musisz wygrywać to.
I bez Reno Jacksona.
To ma jeszcze.
Karta inhalacja.
<laughs> Daj innemu stronnikowi plus 3 plus 3 w ręce.
Nie, ja to myślę, wiesz co, że może się tam wczoraj nadźwigał czegoś w pracy, nie?
Sprowokuj innych śmiechem.
No bo wiesz, no bo przyszedł taki, wiesz, zrezygnowany i mówi wszędzie proszę ciebie gotowcom, nie?
Ty ci tam golą chyba włosy, co? Że tak pierdzi. Bzz.
No.
Bzz. Bzz, bzz, bzz.
I nie mam z kim zagrać, kurwa, muszę czekać na ten jebany bracket, tak?
No, on mówi tak o 8 rano to siedzą i
Tak.
Ale jesteś pewien, Maniek?
kawę piją, wiesz, tego, no.
Ja trzeba zagrać z Michałem i chuj,
Nie na 100%.
Może tam, wiesz, nie?
no co. Michał, dawaj, gramy.
<laughs> Ale to streama puśćcie z tego, jeszcze wiesz, przed inhalacji, żeby była kamerka, nie?
<laughs>
<laughs> Wtedy byś miał takie donaty, człowieku.
Na inhalację.
No na inhalację.
<laughs> Nie, Halibuś, nie. To wszystko w porządku.
No.
Ale poważnie to jest...
Sama bym go wysłała do lekarza, nie?
Kurczę.
Jakby coś nie tak. No.
Zwycięstwo na tym turnieju to jest tylko i wyłącznie jeden pakiet kart i jeden skin do Mediewa?
O, widzisz, patrz, o, Danusia Marta zapisała, wiesz co, na 13 stycznia do
Tyle wygrasz.
Tak?
I wieczna chwała.
neurologii.
Ja będę wygrywał niż wy.
No, tam wiesz, przy Krystynce tej przy boku, nie?
Ale przynajmniej jak dostanę po dupie, to <laughs> będę miał na to rzucić.
No.
Słaba nagroda, nie chciało mi się grać.
No, mówię, jak to szybciutko. No, zobaczymy, nie?
Kiedy się zaczyna ten turniej?
Co powiem. No. No, no.
Po twojej inhalacji przychodzi specjalny <laughs> game admin.
Dziękuję, że poczekaliście.
Mama zabiera ci mikrofon i podaje, wiesz, <laughs> kto z kim gra.
Także się nie martw, Polina. No, na razie.
Ty nie masz inhalacji, to ty grasz z Michałem, ty tego.
Tak.
Dixa, bo jest taki sceptyczny, pierwsza rozgrywka z Michałem i chuj.
Ten inhalator cię dojedzie.
Może jak to pierdzi, stary. Za moich czasów, jak się robiło inhalację, to się nad tym, nie? Nad garnkiem siedziało i się w parę wdychało. Dobrze, kojarzę?
Teraz to się w dupę wkłada.
Co kto lubi.
Będę walczyć z honorem.
User joined your channel.
Siema.
Siemano.
Siema. Dobra, już jestem. Halo. Halo. Halo.
Halo, halo.
No już jestem po inhalacji.
To cześć, jak tam?
User joined your channel.
Dobrze.
Jak się czujesz po inhalacji?
Trochę sponiewierany, ale Jeszcze żyję. Cyklon B wciągany na lewo.
Szkoda.
Tak, inhalacja, okrzyk bojowy rozśmiesz wszystkich stronników.
Dokładnie. A teraz herbatka jeszcze.
Mamusia podała, czy nie?
To weź leki zmień lepiej.
Mateusz, weź ty się uspokój, co ty robisz?
Co ty, Michał, robisz? Co ty robisz?
<laughs> Ale Michał to jest ten Sznito z Jolo, ja jestem Mateusz.
Wajchę przełóż.
<laughs>
<laughs> Pozdrów mamę w ogóle.
Mama! Pozdrowienia! Pozdrowienia!
<laughs> I możesz jeszcze całuski przesłać.
Nie chcę, ale wiesz, możesz pozdrowić mamę i podziękować jej, że się tak tobą opiekuje, wiesz?
Mar... Dobrze, a to jest tak na poważnie. Chwila uspokojenia, bo ja się zaraz odpalę kompletnie. No, to na poważnie.
No, już wylosowało.
To ja z kim gram? Jak to sprawdzić? Czekaj. Jestem nieogarnięty trochę.
Kim ja gram?
Jestem Maniek jakiś? Nie, to nie ja, a Mati?
Świetnie, gram z moim koleżką, nie? Z tego. <laughs> Ogólnie z rejonu.
Kto to jest Duldi? Duldi the Great? Czy jakoś tak? Kto to jest?
Ja chyba gram z Rosjaninem, bo jakiś domko.
Odezwać się. Zna ktoś Duldi the Great?
Co to jest Crack HD? Bo nie wiem, kogo rozpierdolę.
<laughs>
To gra na naszego przyjaciela.
Dobre, dobre.
No Duldi the Great jakiś coś. Ja w ogóle jestem Mati, hashtag 2383, znaczy 9.
Jopek! Jopek, jesteś tutaj? Jopka nie ma, Jopek.
Co to jest?
Hashtag.
Znaczy Dudi the Great? Jakiś pedał.
Ty ogólnie co robimy po tym, po zwycięstwie? Jak już wygramy, to jakoś nam się odpisze, czy co? Czy screen musimy gdzieś wysłać?
Jebiemy się.
Wiemy, nie?
Idziemy na browara albo na dziwki, co kto woli.
Na dziwki, na dziwki. Ale takiego dużego browara. Ja bym preferował takiego, wiesz, 10 ml.
Gdzie się pokazuje, kogo zbanował?
Na stronie.
A o co w ogóle chodzi z tym banowaniem tego wszystkiego, ten, na przykład szamana?
Gdzie to się ładuje, kurwa?
Gdzie wy to kurwa widzicie te bany?
No ja zbanowałem, ale nie mam zabanowanego ten w ogóle.
Ja nie rozumiem o co. Co to znaczy, że will not be allowed to use the class you ban in this match.
Gdzie się w ogóle, ej, Kromo, gdzie się to banuje?
Co to jest?
Gdzie się to banuje ten Kromo?
Co to znaczy, panowie?
Zbanowałeś w ogóle.
Wysłałem na głównym.
Że... Elo, elo, Adaś. Wbijaj na tą konfę, może. Wejdź na TS-a, się dzieje. <laughs> No, dużo. <laughs> Inhalacja. Nie, dopiero losujemy. Nie. Ja mam udostępnienie przecież ekranu, Adaś. No przecież masz udostępnienie, kurwa.
No dobra, widzę, na głównej grze trzeba to zrobić.
Autystycznie.
Świetnie, wylosowało mi kolegę z rejonu, nie? Ode mnie.
Dobra, masz. A jak w ogóle mamy się połączyć z tym typem, którym gramy?
Dodajesz go na tym, na Battle.necie i jak już dodasz go na Battle.necie, to wtedy z nim grasz, nie?
Aha.
Ej, czemu mnie nie ma na tej drabince?
Ale ja go nie lubię.
To miejsce wolne mnie nie ma.
No. O, Dudy the Great dodał mnie. Kurwa, on ma 11 rangę. Przypał.
Dobry jest, jebany.
O, przypał, przypał. <laughs> Szybko się pożegnać. A to jest, jak raz przegrasz? Jak raz przegram, to koniec, tak?
Jak raz przegrasz, to idziesz walić konia kolesią, kurwa.
Czy jak to jest? <laughs> No,
Dobra, panowie, w każdym bądź razie powodzenia wam życzę.
Również.
Ja wszystkim po stokroć.
Powodzenia. Dobrej inhalacji.
Ale te w ogóle, to mam zrobić jakiegoś screenshota tych moich deków, czy jak?
Tak.
Tak?
Deków nie, ale kurwa po gierce zrób screenshot, żebyś miał dowód, że wygrałeś.
Ty właśnie, a trzy partie musimy wygrać, czy trzy winy muszą być po prostu? Trzy partie musimy wygrać,
Trzy partie musisz wygrać każdym innym dekiem.
czy trzy partie rozegrać?
Ja sobie jednak zrobię. Czekaj, zrobię sobie.
Nie no, grasz do dwóch wygranych, nie?
Czekaj, a jak się banuje na stronie? Bo mi tam pisał ten facet, żeby banować na stronie.
No to klikasz na swoje okienko przy meczu na liście.
Czekaj, zaraz. Muszę tutaj jeszcze ogarnąć te screenshoty.
No kurczę, gdzie to sprawdzić, co mi zbanował?
Na stronie.
Jeszcze raz jakbyś mógł powtórzyć, gdzie jest to okienko.
No jak masz tą listę, kto z kim gra, to klikasz tam na swój mecz.
Aha, czekaj. No, ja jestem.
Mhm. Kurwa, nic nie ogarniam. Ale przypał.